Jest to szczególnie bolesne po dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to jak to już to wspomniałem na samym wstępie. E, nie rozumiem, czemu zmieniana była formuła B O P, bo mam wrażenie, że w zeszłym roku doszliśmy do naprawdę świetnego kompromisu, gdzie tak naprawdę każdy producent miał, mm, dobrą szansę rywalizować o podia, ale s-, na przodzie stawki w czołówce nadal mieliśmy taką wielką trójkę. Trójkę ewidentnie najlepszych zespołów, jak, jakimi byli Toyota, Porsche i Ferrari. A w tym roku, no to niestety Ferrari, mam wrażenie, zostało, mm, ten tytuł na tacy. I Porsche i Toyota po prostu nie miały prawa z nimi rywalizować. Przykro się to oglądało po prostu.
No ciężko się nie zgodzić, no jakby już, jak już ta druga, druga, to wiadomo też, że Ferrari tą drugą połowę sezonu naturalnie ma słabszą, bo i czy São Paulo, czy Fuji im, im średnio leżą, więc jakby tak jak już sobie możesz zbudować taką poduszkę po czterech rundach, to, to się odechciewa oglądać, bo tak naprawdę już nie, tak, taka, taka ważna narracja ci odpada, czyli walka o mistrzostwo, tylko zosta-, zostaje ci skupienie się na tych pozycjach niższych i ciekawie po prostu było w tym roku, w tym sezonie, ale nie, nie tam, gdzie być powinno tak naprawdę, bo ciekawie było niżej, gdzie były, były bardzo fajne walki na, na Spa, mm, na przykład, więc, więc, więc tam niżej się, się naprawdę dużo kotłowało, ale no nie tam, nie na czubie i tak naprawdę dlatego ten sezon będzie, według mnie jest, będzie taki zapamiętany słabo, bo spojrzysz na generalkę, widzisz Ferrari jeden, jeden, dwa, trzy, no myślisz sobie, no to co to za sezon, jak to Ferrari dominowało, no to co to za sezon? I no właśnie, co to było, nie?
Co to było? Natomiast no jeżeli hypercary mają być wizyt, jeżeli mają być i są też tak naprawdę wizytówką całej serii, serii jako takiej, no bo jednak nie oszukujmy się, że tak jest, to nie powinna tak rywalizacja wyglądać i my będziemy bardzo rozgoryczeni po tym sezonie, bo niektórzy będą zadowoleni, bo Kubica wygrał w Le Mans, wicemistrzostwo świata i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie dla sportu to był sezon koszmarny.